Cześć Wam, z tej strony Cerber, witam Was. Dzisiaj zajmiemy się czołgiem AMX 12T. Jest to francuski czołg lekki szóstego tieru. I zarazem jest to pierwszy czołg magazynkowy w tym drzewku oraz moim zdaniem najlepszy czołg do nauki gry pojazdami magazynkowymi. Jednak pojazdy magazynkowe jest to odrębna grupa pojazdów, która wymaga opanowania specyficznych umiejętności i na tym pojeździe spokojnie możemy ich się nauczyć. Ja poza tym wykorzystuję ten pojazd do szkolenia pierwszego perka u załogi ze względu na to, że mnie gra się nim niezwykle przyjemnie. A teraz przejdziemy do tego, dlaczego mi się gra nim niezwykle przyjemnie, więc przechodzimy pierw do drzewka badań, zobaczymy, jakie mamy możliwości. <clears throat> No tutaj wybór mamy bardzo ograniczony, bo tak naprawdę mamy tylko dwa działa i o tyle, o ile pierwszym działem będziemy grali naprawdę króciutko, bo tu wymaga zbadania, przepraszam, do zbadania następnego działa potrzeba nam tylko 5800 expa i będziemy grali działem SA-50, które jest także jako działo topowe w następnym pojeździe z tego drzewka, czyli w AMX-ie 1375. Dlaczego jest? No przejdziemy do tego za chwilę, ale dlatego jest topowym działem nawet w następnym pojeździe, że posiada bardzo dużą penetrację. Jednak walory tego działa są bardzo duże i spokojnie jest sobie w stanie radzić z pojazdami właśnie o wiele wyższych tierów. Następna rzecz, którą odkrywamy w miarę szybko i sprawnie, to jest silnik, który zdecydowanie zwiększy mobilność tego pojazdu. Jednak stokowy silnik czyni ten pojazd lekko niemrawym, a silnik ten lepszy tutaj jest silniejszy o 50%, czyli podstawowy ma 250 koni, a ten ma 330 i ta wartość rzeczywiście będzie się bardzo rzucać w oczy. Oczywiście odkrywamy gąsienicę, nie zapominamy o radiu. I teraz przejdźmy może do <clears throat> garażu. I tak, to działo na pocisku standardowym ma obrażenia 135 i penetrację 144, a na pocisku premium obrażenia mamy te same, 135, ale penetracja jest ponad 200, 202. Co nie zmienia faktu, że ja na tym pojeździe nie gram amunicją premium i później wyjaśnię dlaczego, ale tak jak mówię, no działo spokojnie nawet z tą penetracją 144 pozwala na to, żeby radzić sobie z pojazdami, które spotkamy.
<clears throat> Następna rzecz to jest szybkostrzelność, to jest 9 pocisków na minutę. Prędkość obrotu wieży to jest 46 i wartość ta jest wystarczająca, jednak gra się tą wieżą powiedzmy całkiem fajnie. Następna rzecz to jest depresja działa minus 6 i elewacja 12. No co do tych wartości to jednak zdarzają się momenty, kiedy brakuje nam tej depresji lub elewacji i powiedzmy niektóre miejscówki, na których innymi pojazdami jesteśmy w stanie <clears throat> skutecznie ostrzelać przeciwnika, tutaj będą wymagały tego, by jednak z tych pozycji zrezygnować, bo właśnie ta depresja tego działa będzie zbyt mała. No, nie wyobrażam sobie z drugiej strony, jak grałoby się tym pojazdem, gdyby on miał depresję minus 10. To już by był pojazd niezwykle przesadzony, bo byłoby mu widać tylko czubek wieży, a byłby w stanie karcić przeciwników z naprawdę dużą siłą. Więc wydaje mi się, że ta wartość no, będzie czasami sprawiała problemy, ale mimo wszystko jest wystarczająca do przyjemnej gry. Następnie mamy ładowanie. Tutaj ja mam 19 sekund ze względu na zastosowanie wentylacji, 2,5 sekundy pomiędzy pociskami, 4 pociski w magazynku. Są to informacje o tyle ważne, że gdy wyjeżdżamy na przeciwnika, który powiedzmy ma dużą wartość na strzał, czyli który jednym strzałem zdejmuje 300, ale ma duży czas przeładowania, to jednak wiemy, że <clears throat> w ciągu 10 sekund jesteśmy w stanie zadać przynajmniej 400 obrażeń. Nominalnie byłoby to ponad 500, ale ja radziłbym Wam w trakcie rozgrywki jednak powiedzmy zakładać, że będzie to 400, czyli może się zdarzyć, że któryś pocisk jednak nie wejdzie. Jest to wartość o tyle bezpieczna, że no zawsze mamy jakiś tam zapas, jakąś rezerwę, a w momencie, gdy wyjeżdżamy na przeciwnika, który ma tego HP zdecydowanie więcej, no to trzeba sobie od razu przygotować drogę ucieczki, bo oddajemy magazynek i przez 20 sekund jesteśmy zupełnie bezbronni, czyli nie możemy sobie pozwolić na to, że cofniemy się zaraz za jakiś kamień i tam będziemy sobie czekać 20 sekund, bo jeśli przeciwnik jest mądry i trochę zna grę, no to będzie wiedział, że wystrzeliliście 4 pociski i przez 20 sekund jesteście jak kaczka na strzelnicy, więc to są informacje ważne. Następnie czas celowania 2,16 to jest także całkiem, całkiem nieźle.
Zdecydowanie możemy ten czas później jeszcze zmniejszyć braterstwem broni, ale bazowo 2,16 nie jest źle. Rozrzut 0,38 jest wystarczający. Uszkodzenia na minutę, no na tą wartość patrzymy zupełnie inaczej, jeśli gramy czołgami magazynkowymi. Tutaj jednak naszym podstawowym atutem jest to, że zadajemy duże uszkodzenia w bardzo krótkim okresie czasu, a nie liczymy tego powiedzmy jako DPM na minutę z tego względu, że rzadko strzelamy się z przeciwnikami jeden za jeden, bo z reguły byłoby to dla nas niekorzystne. No jednak pojazdy tego tieru zdecydowanie na strzał oddają częściej więcej niż my, więc cała sztuka gry tymi pojazdami polega na tym, żeby wyjechać, oddać magazynek, a potem oddalić się na bezpieczną odległość <clears throat> i przeładować magazynek lub wrócić po tego samego przeciwnika lub poszukać sobie następnego celu. Następna rzecz, która nas interesuje, to jest żywotność tego pojazdu. Jest to 580, więc jest to niewiele. Oraz pancerz. Pancerz w tym pojeździe, jak w większości czołgów lekkich, jest hipotetyczny. Dlaczego hipotetyczny? Dlatego, że no nie występuje. Zobaczcie, to jest szósty tier, czyli jednak wszystkie pojazdy mają penetrację powiedzmy koło 100 lub więcej, więc no każdy strzał oddany do nas to są zadane obrażenia. Zobaczcie, tutaj dolna płyta 31, przednia belka 50, tutaj mamy 32, tu 15. <clears throat> Wieża to jest 20, na jarzmie 35, 50 powiedzmy, czyli no nie ma takiej możliwości, żebyście cokolwiek odbili. No jednak tym pojazdem gra się tak, że no staramy się jednak ograniczyć możliwość oddawania strzałów do nas. Bok 20, z gąsienicą, która jest traktowana jako pancerz warstwowy 35, wieża 20, czyli nawet pierwszy tier byłby w stanie nas podziurawić. Tutaj mamy 15, 15, 20, od góry wartość 10, plus ewentualnie z przodu 15, czyli każde uszkodzenia od artylerii to jest zdecydowanie penetracja. Jednak grając czołgami lekkimi zakładamy, że tego pancerza nie ma i uważam, że zupełnie bezsensowne jest omawianie dalej czegoś, co występuje tylko hipotetycznie, więc szkoda naszego czasu na to.
<clears throat> Przejdźmy teraz do mobilności. Mamy wagę 12,2 w tej konfiguracji, 330 koni moc silnika, co daje nam moc na tonę 27 koni prawie, więc ta wartość pozwala na to, by ten pojazd był naprawdę żwawy, czyli nie odczuwamy takiego zamulenia jak niektóre pojazdy, że przyciskamy klawisz W i czekamy, aż on się rozpędzi. Ten jest żwawy od samego początku. Prędkość obrotu to jest 40 i to jest wartość moim zdaniem troszeczkę, troszeczkę mała. No jednak będzie wymagało to przyzwyczajenia się do tego pojazdu. Prędkość maksymalna to jest 60 do przodu, 23 do tyłu i tak naprawdę moim zdaniem no nie odczuwa się w tym pojeździe kiedykolwiek braku tej mocy, tej prędkości, jednak wystarcza ten powiedzmy ta prędkość obrotu, promień tego skrętu mógłby być zdecydowanie, zdecydowanie lepszy. Następnie mamy maskowanie. Tutaj w moim pojeździe to jest 29% z dwoma załogantami wyszkolonymi na 80%, więc później przy lepszym wyszkoleniu załogi to się zdecydowanie zmieni. Zasięg sygnału 766 metrów, zasięg widzenia 467 metrów z lornetką, czyli przejdźmy teraz do <clears throat> wyposażenia. Ja, jak wspominam w każdym filmie, no u mnie jednak podstawową umiejętność, znaczy podstawowymi elementami wyposażenia są elementy zwiększające zasięg widzenia, więc tu także powłoka antyrefleksyjna, która da nam 10% do zasięgu widzenia oraz ulepszona wentylacja, która poprawi nam większość parametrów tego pojazdu, czyli poprawi nam także czas celowania, ładowanie. No jednak to jest bardzo pożądany moduł. W pojazdach, którymi ja gram, powłoka antyrefleksyjna jest standardowym wyposażeniem w każdym pojeździe. I ja mam tutaj zamontowaną lornetkę, <clears throat> gdyż robię tak na wszystkich pojazdach, których zasięg widzenia jest mniejszy niż 445 metrów, a tutaj byłoby to 411, co moim zdaniem jak na czołg lekki jest zdecydowanie zbyt małą wartością. Więc ja zdecydowałem się tutaj na lornetkę. <clears throat> Ale rozsądnym wyborem wydaje się tutaj jeszcze także ulepszony system naprowadzania, stabilizator pionowy i siatka maskująca, w zależności od tego, jak kto gra tym pojazdem, czyli ulepszony system naprowadzania dla tych graczy, którzy mają już załogę wyszkoloną na 3 lub 4 perki, to jednak ten ulepszony system naprowadzania <clears throat> się przyda. Stabilizator pionowy dla graczy tych, którzy grają tylko i wyłącznie bardzo aktywnie, bo ten stabilizator działa tylko i wyłącznie w trakcie jazdy lub obrotu wieży, czyli gracze grający statycznie nie odniosą z tego modułu żadnych korzyści. A siatka maskująca przydaje się, gdy macie do wykonania jakieś misje, powiedzmy na spota na przykład, i w tym momencie tak albo stosujemy lornetkę i odpowiednią miejscówkę, albo wysuwamy się bardziej na czoło i stosujemy siatkę maskującą, choć ja zdecydowanie jednak, tak jak powiedziałem, preferuję lornetkę, więc założymy ją tutaj ponownie. <clears throat> Następnie przejdziemy do pocisków, które ja tutaj mam. Ja mam na tym pojeździe pociski przeciwpancerne w ilości 32, pocisków APCR, czyli tych premium nie wożę wcale i odłamkowo burzących nie wożę także wcale. Dlaczego? Dlatego, że zdarza się często, że gram na resztkach amunicji, czyli często się zdarza, że tą amunicję wykorzystuję prawie całą. Amunicji APCR nie stosuję z kilku względów. Pierwsze, że podstawowa amunicja jest wystarczająca. Druga, że amunicja APCR jest droga i po prostu nie kalkuluje się. No, po co mam strzelać amunicją premium, kiedy mogę strzelać zwykłą amunicją, zadając te same obrażenia, a koszty są dwudziestokrotnie, ponad dwudziestokrotnie, prawie trzydziestokrotnie niższe. Zobaczcie, zwykła pestka kosztuje 109 kredytów, a premium kosztuje 2800. Jednak ten pojazd bardzo dobrze zarabia kredyty właśnie na zwykłej amunicji. Odłamkowo burząca amunicja to już jest w ogóle jakieś całkowite nieporozumienie. Następna rzecz, ze względu na którą nie korzystam z amunicji APCR, to jest przeładowywanie pakietów. Jeśli gracie czołgiem magazynkowym, bardzo ważne jest to, że w momencie, kiedy nie macie jakiegoś celu przed sobą, jedziecie powiedzmy, przemieszczacie się w inne miejsce, starajcie się zawsze przeładować sobie pakiet, żeby mieć go pełny. Czyli nie ma celu, to automatycznie przyciskacie klawisz C i przeładowywujecie pakiet na nowy.
I teraz, gdy grałem na moim pierwszym koncie i miałem dwa magazynki tych APCR-ów, to sytuacja bywała czasami o tyle kłopotliwa, że na koniec zostawało mi na przykład dwa pociski zwykłe i dwa pociski goldowe. I tak naprawdę, żeby oddać cztery pociski, potrzebowałem 40 sekund na przeładowanie, bo pierw miałem do przeładowania dwa pociski te zwykłe, potem dwa pociski następne i no jednak mnie to niezwykle doskwierało, a tak jak mówię, no ja znam weak spoty pojazdów, więc moim zdaniem ta amunicja APCR akurat w tym pojeździe jest zupełnie zbędna, bo penetracja 144 pozwala Wam spokojnie strzelać po weak spotach. I moim zdaniem no, nie ma sensu włożenie tej amunicji APCR. Z drugiej strony pojazd na zwykłej amunicji będzie Wam świetnie zarabiał, a 144 to jest nawet w pojeździe tym 1375, który się spotyka z dziewiątkami, to te 144 spokojnie pozwala Wam czołgi dziewiątego tieru powiedzmy objeżdżać i tłuc ich gdzieś tam po tyle na przykład, po bokach. No jednak jeśli nauczycie się weak spotów w pojazdach, to ta amunicja APCR będzie Wam zupełnie zbędna. <clears throat> Następna rzecz to jest materiał eksploatacyjny. Ja tutaj wożę mały zestaw naprawczy, małą apteczkę i automatyczny system gaśniczy, ale nie pamiętam, by pojazd się palił, więc można zamiast automatycznego systemu gaśniczego zainstalować sobie duży zestaw naprawczy, który skróci o 10% czas naprawy oraz pozwoli Wam na to, że no jesteście w stanie się naprawiać naprzemiennie, powiedzmy zdecydowanie szybciej, z tego względu, że no ten pojazd zatrzymany to jest tak naprawdę jego koniec. Więc albo gracie bardzo, bardzo ostrożnie, albo może się zdarzyć tak, że powiedzmy drobny błąd skończy się dla Was w garażu. Tym pojazdem gramy zdecydowanie w drugiej linii, nie gramy na pierwszej linii. Pojazd ani nie jest jakimś rewelacyjnym spoterem, mało tego, jednak pojazdy się zmieniły i czołgi lekkie mają taki sam zasięg widzenia jak czołgi średnie, ciężkie, więc jeśli ktoś chce sobie spotować, to niech sobie spotuje, ale no powiedzmy, gdy ktoś wam napisze, że wy macie spotować, to ja albo bym się powstrzymał od komentarza, albo dał jakiś zjadliwy komentarz i tyle, więc tutaj temat uważam za zamknięty. <clears throat> Następna rzecz to są załoganci oraz umiejętności, które sobie na nich wyszkolimy. I tutaj sytuacja dla nas niekorzystna, bo umiejętności radiooperatora posiada dowódca, czyli maksymalny zasięg widzenia otrzymamy dopiero przy 4 perkach. No jest to sytuacja mało komfortowa, bo jednak 4 perki do zrobienia to jest dość długi okres czasu. I tak, na pierwszą umiejętność u dowódcy zdecydowanie szósty zmysł, jak na każdym moim pojeździe. Pierwsza umiejętność u celowniczego to jest maskowanie, u kierowcy mechanika także maskowanie. Druga umiejętność to jest braterstwo broni u wszystkich i te braterstwo broni poprawi nam większość parametrów naszego pojazdu, za chwilę to pokażę w porównaniu. Trzecia umiejętność u dowódcy to moim zdaniem rozeznanie w sytuacji, które zwiększy zasięg widzenia o 3%, a jako czwartą dopiero nadamy zwiat, który zwiększy o 2%. Dla celowniczego jako trzecią umiejętność radziłbym wyznaczony cel, jako czwartą strzał z biodra, czyli zwiększymy sobie celność podczas obrotu wieży. I jako trzeci perk u kierowcy moim zdaniem jednak hamowanie sprzęgłem. Tutaj promień skrętu tego pojazdu czasami będzie nam doskwierał, więc zwiększenie go jednak sprawi, że gra będzie przyjemniejsza. Jako czwarty perk wybrałbym gładką jazdę, która zwiększy celność podczas ruchu. No więcej perków nie ma sensu omawianie. Moim zdaniem i tak w większości przypadków wyszkolicie na tym pojeździe powiedzmy dwa perki i załoga zostanie przeniesiona do jakiegoś pojazdu wyższego tieru. No ja tak robię, a w tym drzewku francuskim jednak <clears throat> na stałe w moim garażu będzie w pewnym momencie chyba około 8 pojazdów, czy 10 nawet, więc tych załóg będę potrzebował dość sporo i zobaczmy sobie, jak te wartości wyglądają przy wyszkoleniu przy dalszych perkach, czyli przy jednym perku mamy tak jak tutaj jest teraz, zasięg widzenia to jest 460 metrów z lornetką, bez lornetki jest 405, to już jest niezwykle mało. Przy dwóch perkach to jest 2,11 czas celowania, co jest naprawdę bardzo, że tak powiem, bardzo sprzyjającą dla nas okolicznością. No, czas celowania tego pojazdu jednak mniejszy nam się zdecydowanie przyda. Następne perki to już będzie typowo zwiększanie zasięgu widzenia u dowódcy i tu powiedzmy z lornetką możemy otrzymać maksymalnie 496 metrów, co daje nam 436 bez i być może dla części graczy, którzy będą tymi pojazdami grali bardzo aktywnie, to w tym momencie, gdy miałbym 4 perki, zdecydowałbym się na system naprowadzania lub stabilizator pionowy, ale jednak ja preferuję ulepszony system naprowadzania i w tym momencie czas celowania byłby 1,92, co jest wartością bardzo dobrą. Jednak jeśli macie na jakimś czołgu tą wartość poniżej 2, to gra już jest naprawdę bardzo przyjemna. Czy coś jeszcze mógłbym dodać na temat tego pojazdu? Wydaje mi się, że nie. Za chwilę przedstawię Wam jakąś bitwę moją tym pojazdem, by zaprezentować Wam, jak ja gram tym pojazdem. Z tej strony chyba byłoby to już wszystko. Jeśli macie jakieś pytania, zadajcie poniżej, być może o czymś zapomniałem. Zapraszam do komentarzy, subskrypcji i dziękuję Wam jeszcze raz. Cześć!